A teraz nagramy film, jak pani Kamila do czeluści piekielnych swoim autem wjeżdżała. Diabeł! Uo! Tu skręcamy w prawo. O, już wymuszenie, proszę bardzo, bardzo ładnie. <laughs> Dobrze, dobrze, tak trzymam.
A myślałam, że zdążę.
Tak, dobrze.
To specjalnie do filmu.
Tak, diabeł jest z nami. Dobrze.
To mój był pierwszy raz.
To, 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 to dopiero, to dopiero początek.
Nigdy czegoś takiego nie zrobiłam.
A co tam będzie na samym dole, to przypomnę zbliżle piekła. Dopiero będzie.
Oj, to jakiś stary dziad tam, nie wiem.
Ja słyszałem, że tam im, im głębiej ziemi, to temperatura wzrasta. Tam słyszałem, że teraz się ukłonimy, pan, ukłonimy panu.
Dobra, miałam rację. O, jeszcze będzie na mnie patrzył.
O, o, nie.
No, patrzył, patrzył. No nie taki stary, dobra.
Nie taki stary, no to fajnie.
Za szybko jechał po prostu.
Tak, tak. No. Tam słyszałem, że im bliżej na tym którymś poziomie, to temperatura wzrasta przynajmniej o pięć stopni ciepła.
Chyba.
Jest tak, jest tam tak ciepło, proszę panią, że słyszałem, że, że samochody są z kocami i tymi ręcznikami nakrywane, żeby się nie pociły.
Może tak być.
Tak jest? Będziemy jechali, to wszystko to zobaczymy.
Ja mam klucze, a mogę na, tym razem na...
Później, spokojnie damy radę, bez ciśnienia.
Nie wiem, gdzie to mam. Torba mi zniknęła.
Proszę bardzo, niby takie dobre towarzystwo, ale zapałki zginęły.
Dokładnie. Coś tu się dzieje.
Dobra, prawy kierunek i jedziemy. Dobra, piesych nie ma. O, rowerzysta jedzie. Rozjedziemy go? Nie.
Co tam jak już...
Jedziemy, jedziemy. Dobrze.
No nie, no ale... Mm, ptaszki.
To są gołębie, proszę panią, a te na, na Pradze to są jeszcze bardziej cwane od tych warszawskich.
O Jezu! No widzi pan? Nie, to wszystko przez tą kamerę, no!
To, to wszystko diabeł. Diabeł.
Nie! Takiego czegoś nigdy nie było.
Tak, tak.
To jest jakieś oszustwo.
Wolno, wolno.
Gdzie ja mam hamulec? Czemu to nie działa? Dobra. I czemu ja nie mam klucza?
Dojedźmy jak najbliżej. Spokojnie dojeżdżamy. Mamy czas jeszcze.
Może jednak na pilota.
Stop.
Mam w kieszeni.
Zaciągamy parking. Parking na parking wyrzućmy. Ręczny mocno. I szukamy wszystko. Nogi do góry.
Mhm.
Szukamy. Znalazła się torba.
Tak.
Dobra, klucze się znalazły.
Na poziomie minus jeden.
Roztwieramy okno.
Dobrze.
Dobra, zamykamy okno. Włączamy bieg. Bieg do przodu. Ręczny na dół. I trzymamy hamulec i po kolusienku.
Mhm.
Pokonujemy poziomy. Jedziemy do przodu.
Mhm. Żeby nie w słup. Dobra.
Mm, wolno, jeszcze będziemy musieli nagrać wyjazd.
Nie!
Opór. Wolniej, wolniej. Pamiętam, bark na końcu przeszkody, skręcamy do oporu.
No, o tym to akurat nie pamiętaliśmy.
O, tutaj są te samochody, które tak ciepło dogrzewają. Ręcznikami okryte, proszę. Jeden, drugi.
To jest dom horroru.
Już jest temperatura większa niż na zewnątrz. Dobrze. Skręcamy. Wolniej, wolniej, nie puszczamy hamulca, kontrolujemy. I stop. Pani Kamilio, Kamil, Kamil, ja stąd wychodzę, bo ja nie przeżyję tego.
Masa... Ja... Nie, to jest masakra jakaś właśnie.
Ja się strasznie boję tego parkowania.
Nie, tu się... Tu się źle dzieje.
Niech pani sama to zrobi, ja to nagram <clears throat> z zewnątrz, zobaczymy jak będzie.
Źle się zaczęło. Mm.
Uwaga! Diabeł jest z nami. Jedziemy.
Stop! No, przegina pani. Zobaczmy, jak krzywo jesteśmy już. Teraz ćwiartkę w prawo. I do tyłu. Jeszcze. Stop. Prosto koła. I do tyłu. Wystarczy. Parking. I wychodzimy, kontrola.
I co?
No, musiałem na panią nakrzyczeć, kurde.
Ale teraz jest lepiej z tej strony.
No, z tamtej strony lepiej. <laughs> Musiałem na panią krzyczeć. Teraz niech pani wsiada i wyjeżdża. Pamięta pani? Jakby tutaj był samochód pani męża, to bark ma być na końcu tego samochodu. Ja tutaj stoję jak samochód. Jedziemy do przodu. I stop. No i wyjeżdżamy.
Coś tu się jeszcze stanie niedobrego.
Oczywiście. Diabli nad nami czuwają, niech pani pamięta o tym. O, ja tu <clears throat> specjalnie włączyłem kamerę, żeby te wszystkie straszne rzeczy nagrać, żeby było wiadomo, o co chodzi.
No właśnie, coś dzisiaj cały czas jestem... Coś mi z tymi kątami nie idzie. Równoległe.
No, my pamiętamy, mamy się zatrzymywać sto razy, żeby dobrze wjechać.
Mhm.
To tam nie, to ja chciałem, żeby to było precyzyjnie wszystko zrobione.
No i było, nie? Prawie, no trochę właśnie.
No tak, ale musiałem drzeć się na panią, proszę panią. Mhm. No i teraz.
No.
Piszczenie, płaczenie, płakanie, przepraszam. <clears throat> O właśnie. <laughs>
Nie!
Wjeżdżamy.
Właśnie. Gdzie ja teraz wjeżdżam?
I mamy się tam zatrzymać pod samą tą górą.
Tylko jeszcze ten słup!
O matko bosko. Mm, nie, czemu ja jadę tak skośnie?
Dobrze, dobrze jadę.
No.
Bliżej tam, bo pani ręka nie starczy. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze.
No nie starczy mi.
Prostujemy koła. I hamulec, stop. Teraz wyrzucamy na parking. Ręczny mocno zaciągamy. Wyciągamy klucze, nogi do góry. Nogi do góry, obie dwie. Otwieramy drzwi, czy tam roztwieramy.
Za bardzo idealnie podjechałam.
Zamykamy okno, żeby nas zam, zam, zamroziło. Włączamy bieg.
Bieg. Przód.
Delikatnie gazu.
Gazu.
I ręczny na dół.
Co jest?
I spokojnie.
O, matko.
Widzi pani, jak ładnie, jak precyzyjnie?
Bardzo ładnie.
Jeszcze trochę, żeby ja wyszedł.
Nie, już nie mogę, już dość.
Dobra, stop. Parking. Bardzo ładnie. Widzi pani, jak ładnie?
Mhm.
Ach, nic się nie stało. No dobra.
Żyjemy.